Proszę Państwa, jury obradowało długo. Wczoraj, dzisiaj rano i ustaliło złotą dziesiątkę właściwie. O czym poinformuje wszystkich przewodnicząca jury. Bardzo prosimy, pani przewodnicząca.
Dzień dobry Państwu. Nadeszła wiekopomna chwila. Chciałabym w imieniu swoich kolegów, jurorów odczytać protokół z posiedzenia jury IX Międzynarodowego Festiwalu Piosenki Włoskiej La Scarpa Italiana Wyrzysk 2010 roku. 10 roku. <laughs> Jury w składzie Danuta Błażejczyk, Piotr Jańczak, doktor Piotr Jańczak, dyrygent, kompozytor, aranżer, wykładowca Akademii Muzycznej w Bydgoszczy. Pan Piotr, proszę. Brawo, pan Piotr. Pani profesor Tamara Paszkowska, artystka, śpiewak, pedagog. Błażej Drab, wokalista, muzyk, nauczyciel muzyki, laureat prestiżowych rywalizacji w telewizji. Wczoraj mieliście Państwo przyjemność słuchania Błażeja, prawda? Dzisiaj jest cały i żywy. Pan redaktor Jan Japas-Szymański, dziennikarz telewizji. O, idzie pan Japas. Więc jury w takim oto składzie po przesłuchaniu w dniu pierwszym festiwalowym 26 wykonawców postanowiło przyznać 10 wyróżnień kwalifikujących do udziału w drugim etapie konkursu finałowego. Według kolejności do finału zakwalifikowała się Elwira Szaryga z Sosnowca. Zapraszam do nas na scenę, tak? Michał Kaczmarek z Ostrowa Wielkopolskiego. Dorota Zygadło z Wrocławia. Krzysztof Zimny z Wyrzyska. No co tak cienko? No. Monika Szczot z Kalisza. Marta Nielaba ze Szczytnik. Klaudia Adamus z Wiszni Małej. Uwaga, Izabela Lewandowska z Wyrzyska. Nie słyszę, z Wyrzyska. Marzena Ugorna z Kalisza. Klaudia Kaczyńska z Piły.
Drodzy Państwo, ponieważ poziom był bardzo, bardzo wysoki, więc ze względu na to wyróżnienie specjalne dyrektora artystycznego festiwalu kwalifikujące do konkursu finałowego otrzymuje Eliza Szyłów z Suwałk i wyróżnienie dodatkowe jury w postaci udziału w koncercie finałowym laureatów otrzymuje zespół wokalny Studia Piano Song z Kalisza i Anna Buczkowska z Katowic. To są wytypowani młodzi ludzie do udziału w dzisiejszym koncercie. Natomiast, drodzy Państwo, ja w imieniu jurorów chciałabym powiedzieć jeszcze jedno do tych młodych, wspaniałych ludzi, że wszyscy, którzy się zakwalifikowali w ogóle do udziału w festiwalu, są ludźmi śpiewającymi, śpiewającymi bardzo dobrze. Wybraliśmy po prostu takich, którzy już są jak gdyby troszeczkę w tej weryfikacji naszej wyżej, co wcale nie znaczy, że tamci są źli. I pamiętajcie też o jednym, ja to mówię z własnego doświadczenia. Śpiewacie dla siebie. Jeśli ktokolwiek z was chce traktować swoją drogę artystyczną jako swoją drogę życiową, pamiętajcie o tym, że to wy musicie siebie akceptować i swoje śpiewanie. Więc wszystkie wyróżnienia są tylko po to, żeby wam dać takiego napędu. Natomiast wszystko, co się potem dzieje, to już jest całe wasze życie. Jury postanowiło poza tym wyrazić swoje uznanie młodym wokalistom, a zwłaszcza ich opiekunom, za wysiłek na rzecz poszukiwania nowych, ciekawych pozycji repertuarowych w szerokim wachlarzu zarówno współczesnych piosenek włoskich, jak i tych tak zwanych evergreenów, będących dzisiaj swoistą klasyką w tym, co się śpiewa we Włoszech.
Brawo dla waszych opiekunów. Brawo, brawo.
Brawo. Jury pragnie również skierować szczególne wyrazy uznania, zarówno od siebie, jak i od opiekunów, uczestników tegorocznej edycji festiwalu, za doskonałą, w pełni profesjonalną organizację imprezy przez zespół realizatorów z Wyrzyskiego Domu Kultury pod dynamicznym kierownictwem dyrektora Czesława Pająka
Brawo, brawo.
i czuwającego nad stroną artystyczną festiwalu dyrektora Jana Margowskiego.
Dziękuję bardzo.
Specjalne wyrazy uznania i podziękowania jury składa burmistrzowi Wyrzyska pani Marii Bratkowskiej za jej osobiste zaangażowanie, troskę. Drodzy moi kochani, pani burmistrz jest dzisiaj w ramach swojego urlopu, więc szczególne brawa dla niej.
Na tym protokół zakończono i podpisano.
Dziękuję bardzo Pani Danusiu. My się jeszcze zobaczymy na tej scenie za 2 godziny, bo wtedy będziemy nagradzali już konkretnie osoby, które zostały wytypowane z Złotej Dziesiątki. Dziękuję Ci bardzo, Danusiu. A Was poproszę o zejście na tamtą stronę.
Dziękujemy. Schodzimy ze słońca. Trzymamy za was kciuki.
Natomiast tak. Natomiast ja poproszę teraz panią burmistrz i pana dyrektora o podejście na scenie i wręczymy podziękowania uczestnikom pozostałym, którzy wzięli udział w 9. edycji festiwalu La Scarpa Italiano. Pani burmistrz, panie dyrektorze, bardzo prosimy. Sylwia Gąsiorowska, prosimy bardzo. Tutaj Sylwia sobie stań, tak? Dobrze?
Kochani, bądźcie uprzejmi swoimi podpisami potwierdzić to, co pani przewodnicząca przeczytała, tak?
Daria Kaczur.
W dwóch egzemplarzach. Tam są tylko zostawione wolne miejsca na pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Wszystko inne jest zgodne ze
Alicja Karpowicz. Agnieszka Cierniak, bardzo prosimy.
W pierwszym momencie zbladła, no musimy 11 po prostu tak, dlatego musiałam skoczyć na bok i przeczytać.
Sara Żywiołowska. Agnieszka już idzie, Sara widzę też idzie.
Tak, wiem, wiem.
No niestety, proszę Państwa, tak to jest w konkursach. Wtedy w naszym festiwalu w tym roku na jedno miejsce w Złotej Dziesiątce były trzech kandydatów, ale są tacy, którzy przyjeżdżają już tu od kilku lat, między innymi Perzów i inne osoby. Zatem za tą wytrwałość również dziękujemy. A tutaj mamy Wiktorię Wisner. Zuzanna i Jarosław. Bardzo prosimy. Zuzanna Grzegżółka i Jarosław Kula, którzy pięknie wykonali Frontierę. Piotr Porada. Piotr Porada.